Okej, już teraz w tym moim hmm, całym bałaganie trafił do mnie sterownik od pralki. Bo czemu nie? Problem jest taki, jest podane zasilanie przez żarówkę. Żarówka w szeregu. Jeżeli tu by mi się na końcu zrobiło gdzieś zwarcie, to nie popłynie prąd zwarcia, tylko popłynie prąd, który zaświeci żarówkę i nie większy. Ale dobra, wracając do tematu. Jaki jest objaw? Nic się nie dzieje, nic się nie dzieje, nic się nie dzieje, nic się nie dzieje, nic się nie dzieje. Zagadał. Znowu nie ma. Jest, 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 program jest, jest. Tu nie ma. Tu jest wyłączone i znowu. Tu się świeci się też błąd F pięć, to jest jakiś tam błąd grzałki czy, czy coś, no bo tu jest sam sterownik bez reszty. W każdym razie no coś w tym wybieraku tutaj, w tym przełączniku encoderze jest nie tak. <clears throat> Okej, tu mamy ten, ten wybieraczek. O, tu słyszymy, jak ta kulka od łożyska przeskakuje. On jest fajny, bo on jest rozbieralny. Okej, przeczyściłem to trochę. Nasmalowałem kontakt sprayem. Teraz to dobrze założyć tak, żeby mi ta kulka, ten śrut nie wypadł. Ale może się uda. Jest. Chyba jest. <clears throat> Jeszcze te blaszki tu. Troszkę przeczyśćmy. O, może nawet papier ścierny by się tu przydał. Dobra. Złapało mi, sprawdzę teraz, czy mi się to obraca. Obraca, klika ładnie. Zróbmy próbę po prostu i tyle. Zrobiłem już próbę po wyczyszczeniu, jest to samo, nic to nie dało. Także musimy pewnie wylutować ten układzik. E, układzik, encoder. Dobra, to mam już odpięte. I zaznaczam bardzo ważną rzecz. Żarówka w szeregu chroni urządzenie przed uszkodzeniem w razie zwarcia, przed poważnymi jego skutkami. Chroni przed pożarem, ale nie chroni przed porażeniem. I naprawdę są to napięcia niebezpieczne dla życia. dwieście trzydzieści woltów i nie wolno tych przewodów dotykać. I zachować pełną ostrożność. Żarówka chroni urządzenie. Gdybym ja się pomylił, coś źle podłączył, to nie popłynie prąd zwarcia, nie spali się, kondensator nie wybuchnie mi, może tyle, że mnie nie zabije, rąk mi nie urwie. Ale nie chroni przed porażeniem. Dzisiaj dla odmiany Coś takiego. Wygląda jak jakaś puszka z lakierem samochodowym. <clears throat> Może mnie nie zabije. Jest git. Jako że... Jako, że programator nie poszedł za pierwszym strzałem, trzeba go było odłożyć i wziąć do tego właśnie Della, co, co już w ostatnim odcinku był. Trzeba zrobić kopię bezpieczeństwa. O, nawet nie kopię. Klon dysku dla klienta, taka jest jednak decyzja. I to jest do oddania na dzisiaj. To jest zarządzanie obiektowe. Ten obiekt jest obiektem teraz ważniejszym, bo jest do oddania, klient na niego czeka, komputer pracuje jako stacja robocza, jest bardzo ważny. A pralka jeszcze chwilę wytrzyma. Już tak przy kawie jestem, to właśnie powiem, że to nie jest też często tak, że priorytetem największym nie są te komputery czy tam sprzęty, które jako pierwsze weszły na serwis. Łyczek. Tylko, znaczy przeważnie tak jest, ale zdarza się, że większy priorytet dostaje komputer czy tam telefon, który jest ważny, tak na przykład, no właśnie, telefon. Jeżeli klient no nie ma drugiego telefonu, to nie ma z czego dzwonić. To trzeba to wziąć i szybko podskładać. I, i po prostu no, trzeba ludzi rozumieć. Tak samo ten, ten komputer pracuje w firmie, jest bardzo potrzebny, nie? Także trzeba go robić jak najszybciej. Weźmiemy sobie jeszcze na szybko, rozbierzemy telefon Lenovo. Totalny brak reakcji, ale pierwsze co się rzuca w oczy, no to kabel w gnieździe, to tak siedzi jakby, no chciała nie mógł. Moim zdaniem to gniazdo jest uszkodzone, mało tego. Podobno miesiąc temu to gniazdo zostało zmienione. No nie wiem, jak ja stąd widzę, że ono jest pęknięte, to nie wiem, jak ono było zmienione. To jedna sprawa, druga sprawa to jak z tym telefonem ktoś się obchodził. Przecież tutaj jest wygięta obudowa, ramka, yy, pewnie tego teraz nie widać. Ramka od wyświetlacza jest połamana. Jednym słowem można by zapytać, kto to tak spierdolił.
Firma Kogucik spierdolił ucik.
No tu w tym rogu. I w tym drugim rogu też zresztą. Normalnie złamana ramka od wyświetlacza. Po co ktoś to tak pojebał? Nie rozumiem. Spróbujemy teraz jakoś to pomierzyć, czy jakieś w ogóle zasilanie na baterii jest. Jeżeli nie ma zasilania, to po prostu on nie jest naładowany i dlatego nie działa. Jak to jest gniazdo po wymianie, przecież ono jest normalnie pęknięte. W ogóle te piny też tutaj to są też nieźle popieprzone. No ale, no ale tak, patrząc po tych niedogrzanych parach lutowniczych, faktycznie mogło być to gniazdo lutowane już. Ja już to pod mikroskopem sprawdziłem. To gniazdo nie jest w ogóle przylutowane. Wszystkie piny są luźne. Ja nie wiem, jak to w ogóle choć chwilę działało. Może chwilę gdzieś komuś działało. To w ogóle... To jest katastrofa. To nawet... Ja wiem, że nie mogę źle mówić o innych serwisach, ale to, co tu się dzieje, to jest kurwa rozpierdol. Inaczej tego nazwać nie można. Ciekawy jestem, po co ktoś w ogóle chciał gniazdo lutować, jak cała płytka kosztuje jedenaście pięćdziesiąt.
Dobra, wraca temat Lenovo. No, dla was to ten sam odcinek i minęło parę minut, ale dla mnie minął cały dzień. Dwa dni. Czy jeden, nie wiem. W każdym razie przyszła płytka dolna. Chcemy to dzisiaj poskładać i oddać, bo właśnie klientka czeka na telefon. Porównuję, czy nic nie brakuje na nim. Nawet nie. No troszkę, aha, to się różni tymi układami, ale to możliwe, że tak ma być. Jeżeli będzie wszystko działało, to nie ma się przejmować, a jeżeli będzie coś nie tak, to tylko gniazdo przylutujemy tu. Tu raczej nie polecam mylić śrubek, bo jakby się wkręciło za długą, to można przebić wyświetlacz. No i dobra, jest ładowanie. No i na nowej płytce jest ładowanie. Nie zrywa się, także jeszcze zrobimy test dzwonienia. Czy mikrofon jest w miarę ok w tej nowej płytce? Jeżeli tak, to dzisiaj go jeszcze oddamy.